Dobra, widzowie, ostatnia osoba. I ja idę spać. Srać. Cześć. Zadaj pytanie o przyszłość. Jestem wróżbita.
Zadam pytanie o przyszłość. Słuchaj, byku. Chciałem zapytać o przyszłość mojego związku, który teraz jest na rozdrożu.
Jasne. Dobra. Okej, dobra.
Mhm.
A co, coś, coś się stało? Czy, czy po prostu tak o?
No, jest, powiedzmy, na rozdrożu.
Słuchaj, yy, yy, za, zakręt, zakręt pojawił się gdzieś tam?
Co potrzebuję? Tak, tak.
Z, i, i lepszy samochód.
Nie, żadnych samochodów, żadne rzeczy materialne, tylko uczucia. O finanse nie pytam, bo zarobię.
Ale skok w bok był, skok w bok, coś takiego było? Czy nie wiesz?
Yy, nie było. Nie, nie było.
Nie było, ale nie jesteś pewien.
Nie było raczej. Nie, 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 raczej nie było, nie było, nie było. Ja sprawdzałem to, sprawdzałem to, sprawdzałem to, weryfikowałem to, nie było tego.
Raczej nie było. Aha, no to już. E, a pana Rutkowskiego wynajmowałeś? Czy to jeszcze dopiero przed tobą?
Nie, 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 nie. Chciałem zapytać pana Jackowskiego, ale kiedyś jak ojciec robił wizję dla mnie, to pan no, Krzysiu powiedział, że
Jac... Jackowski ten y, y, wi, wi, wizjoner.
tak, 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 powiedział, że to było jakieś no, z dwa lata temu, to powiedział, że ra- raczej wszystkie problemy finansowe znikną, plus dodatkowo, że z tą kobietą będzie dziecko, będzie córka.
Ale to dla twojego ojca było, tak? Y, przypo...
To znaczy tak, mój ojciec pojechał do pana Jackowskiego do Człuchowa, wziął mój dowód osobisty, no i pan Krzysiu zrobił <clears throat> wizję dotyczącą mojej osoby, ale to było dwa lata temu i wiesz, i po prostu od tego czasu jakby no powiedzieć, no, no nie wiem, czy to idzie w tym kierunku.
Aha. Jasne. Czy to aktualne?
Znaczy finanse to zostawmy, finanse jest okej.
Dobra. Ty, ale czekaj, takie niedyskretne pytanie. Czy pan Jackowski po, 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 pobrał jakieś pieniądze za to? Czy za free to zrobił?
To była inaczej. Pan Krzysiu, jak mój ojciec jeździł do niego do Człuchowa, to zawsze było tak, że za każdą taką wizytę tam około, to jest tajemnica Poliszynela, ale po prostu wiadomo, że to za darmo się nic nie robi, było około dwieście złotych.
Aha. Co łaska, ale nie, nie mniej niż dwieście.
Dokładnie. Boże, dostałem na piwko złoty pięćdziesiąt trzy, mordeczko, poczekasz, podziękuję widzowi. Vinci, Vinci, dziękuję ci, ty jesteś jak Leonardo da Vinci, ty jesteś jak Vinted, ty jesteś jak ta aplikacja do sprzedaży, ty jesteś jak zgarnianie tutaj przeze mnie garzy. Dziękuję, byku. trzy złote, dziękuję na piwko, dziękuję Vinci, dziękuję ci, ty jesteś jak wi, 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 wino, ty jesteś jak wi, win, ten od samochodu, taki długi.
Zrób śmigło.
Pozdrawiam cię. Lepszy jesteś niż, niż te, kurwa, w sklepach szlugi. Pozdrawiam cię.
Śmigło.
Dobrze.
A możesz śmigło zrobić?
Nie mam krzesła takiego do śmigła.
A, a nie, a z tego byś nie zrobił?
Z tego nie, <clears throat> bo to jest, byczku, po prostu tron.
Ja wiem, ja wiem. Ale weź spróbuj, spróbuj tak.
To nie jest, to śmigło nie, śmigło się nie da z tego zrobić, bo po prostu, mordo, to nie jest do śmigła.
Dobrze. O, o, o. Ale udało się.
Nie udało się, bo to nie jest do śmigła.
Ale słuchaj, no free, free, słuchaj, najwa- najważniejsze jest staranie się i freestyle taki życiowy.
No, no właśnie, kurwa.
To jest najważniejsze.
Ale, ale co do Jackowskiego, to była prawda, nie?
Wracając. No to, no nie no spoko, no on z tego żyje, nie? Tam Mercedes dużo pali benzyny, nie? Ropy.
No ale wiesz, no, no, no słuchaj, Krzysiu, Krzysiu ma, ma, ma jakiś tam renomę, słuchaj, ale on, on wypracował sobie tą renomę, tak? Jakąś tam. Nie ukrywajmy, jesteś celebrytą jakiegoś swojego, swoistego rodzaju.
Oczywiście, no że tak. Oczywiście, że tak.
Wiesz, no, no słuchaj, no jeżeli na przykład ktoś do niego przyjeżdżasz, to, to nie jest tak, że on mówił, wołał do dwieście złotych, dwieście złotych, nie? To nie jest tak, że wołał, nie?
Tak, tak, tak. Tak. Tylko tak da, daje, daje znak, że jest moment na płacenie.
To był taki,
Tak. Oczko puści.
no po prostu wiesz, no i, <clears throat> znaczy, no, no nie wiem, no chyba, że chcesz usłyszeć historię, jak, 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 jak było.
No nie, no wiadomo, że...
Chcesz usłyszeć tą historię, jak było z panem Krzysiem?
Oczywiście, oczywiście, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Jak, jak osoba po fachu gdzieś tam...
Jak, jak korzystaliśmy z usług, pierwszy raz, kiedy skorzystaliśmy z usług pana Krzysztofa Jackowskiego, było to wtedy, kiedy przyjechał taki znajomy z Niemiec tutaj do nas, to było w wakacje chyba z dwa, trzy lata, trzy lata temu, Niemiec i ten Niemiec przyjechał tutaj do, do takiej Polki. Oni się tam poznali w Niemczech i tutaj się spotkaliśmy, że tak powiem, nasz też znajomy taki tam z pracy mojego ojca, przyjechał tu do nas, <clears throat> no i po prostu sobie tu był. No i przyjechał też do tej kobiety, którą się tam poznał przy okazji, spotkaliśmy się, no i było wszystko fajnie, no i był tutaj dwa, trzy dni, no i pojechał do Niemiec. Wrócił tam, do, wracał do siebie, no i się okazało, że on nie wrócił do siebie.
Tak, tak.
Jeden dzień, drugi dzień, no i rodzina zaczęła się martwić, zadzwoniła na policję, że on nie dotarł, też do nas, my nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Policja zaczęła poszukiwania tego ziomka, co się stało, no wyjechał <clears throat> i ślad się po nim urwał, telefonów nie odbiera, telefon wyłączony, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
No i mój, mój ojciec powiedział, no w takim razie trzeba, trzeba działać, trzeba, słuchaj, zwrócić się do, do człowieka, który jest po prostu w tym, mój ojciec uważa, bardzo dobry i ma renomę i ma markę wyrobioną. No i zgłosiliśmy się do Krzysia Jackowskiego, no i ojciec pojechał osobiście tam do Człuchowa do niego <clears throat> i, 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 i zabrał, zabrał tylko suszarkę i zdjęcie. Suszarkę, której on dotykał, trzymał ją w ręce, jego zdjęcie.
Mhm. Mhm.
Małe takie, dowodu takiego osobistego, takie małe zdjęcie. No i przedstawił Krzysiowi tam tą, tą wizję, czyli to, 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 tą, tą całą historię, że on tu przyjechał, był i wró- wracał i nie ma go. I nie ma, po prostu zaginął, policja już wszczęła poszukiwania, ale zanim policja coś zrobi, no to wiadomo, że to procedury są, musi minąć czterdzieści osiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Powiedział to wszystko Krzysiowi i mówi, że ma tylko jego zdjęcie i suszarkę, którą trzymał. No i <clears throat> sytuacja, że Krzysiek usiadł, mój ojciec mówi, rozłożył ręce i mówił, że musi zrobić wizję i, i prosi, żeby przyszedł mój ojciec za godzinę, nie? Za godzinę, za dwie, za, żeby on zrobił wizję na spokojnie. On miał tylko zdjęcie i suszarkę. I słuchaj, i powiem ci jedno. I on mówi, przychodzi mój ojciec po tych dwóch godzinach do Krzysia i mówi, Krzyś, tak, słuchaj, on żyje. On żyje, ten gościu żyje. Ja to czuję, on żyje, ja widzę, on żyje, on jest konkretnie w Magdeburgu na ulicy Motzstrasse.
Mhm.
Jest tam u kochanki.
O, już?
Podał ulicę, miejscowość, gdzie ten gościu jest dany konkretnie. Na podstawie zdjęcia i suszarki. I jak myślisz, <clears throat> co się okazało?
Nie wiem.
Że tam był.
Był?
Jeżeli ktoś mi powie, że on nie, nie ma daru, to niech mi kurwa wytłumaczy, jakim prawem on zupełnie randomowego kolesia, którego nie znał nawet imienia i nazwiska, był w stanie powiedzieć, że on jest w tej miejscowości, na tej ulicy i co tam robi. Jak mi ktoś kurwa powie, że Krzysiek Jackowski nie ma kurwa talentu, to powiem, że kurwa łże jak pies, ten ziomek.
On ma ta... Tak, tak. Tak, tak.
A to nie jest pierwszy raz, kiedy skorzystaliśmy z usług pana Krzysztofa. Była jeszcze druga taka akcja.
O, dawaj, dawaj, no.
Dotyczyła, słuchajcie, znalezienia złotych monet. <clears throat> Chodziło o znalezisko złotych monet, złotej monety takiej z czasów austriac-, z zaboru austriackiego, to tysiąc, jak były zabory, wiecie, sto dwadzieścia trzy lata zniknęliśmy z mapy i słuchajcie, mhm, i była taka sytuacja, że po prostu mój brat znalazł złotą, złotą monetę, nie?
O. Tak, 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 było, no. Coś takiego.
Złotą monetę jedną, nie? I yy, po prostu znalazł złotą monetę i tyle. No i no jak myślisz, znaczy pojechał mój ojciec przy okazji, jak był w Człuchowie, do Krzysia, no i mówi, no panie Krzysztof,
Ja, to jest nielegalne, nie? Bo ja nawet słyszałem takie historie, że ktoś coś znalazł w ziemi i wiesz...
jasne, no ale wiesz, no znalazł, no monetę znalazł, tak, no.
To nie, nie, leży, nie należy do ciebie, tylko do Skarbu Państwa, nie?
No jedną monetę znajdziesz, to co masz zaraz, nie wiem, na policję biegnąć, no do chuja panu. <clears throat> Znalazł jedną monetę. Była taka historia, że właśnie tam e, zabrał tą monetę <clears throat> i powiedział mu, że znalazł monetę. I jak on czuje, czy, skąd jest ta moneta, czy tych monet tam jest więcej w tym miejscu. On nie mówił mu tego miejsca, nie opisywał mu tego miejsca. I czy, do kogo należy ta moneta, co z tą monetą się wiąże, jaka historia, czy jest ich więcej.
No i tak samo, znowu zrobił wizję, miał tą monetę i słuchaj, i z tej złotej monety
Ty, ale monetę oddał? Czy po prostu już sobie za...
nie oddał tą monetę. Ta moneta, tą monetę oddał.
Off.
To jest jedna moneta, to jest ze złota.
Ja się słyszałem, że Jackowski wy, wy, wychowywał się w taborze cygańskim. I on tam dużo też nabył takich...
No dobrze, to ci opowiem.
No, no.
Tak samo znowu tam mija godzinka. On przychodzi, mój ojciec do niego, a on ma już rozrysowaną mapkę z wizji.
O, co? Ty gadasz, serio?
Z wizji, z wizji, autentycznie. Ja, ja mam te, te dokumenty, są w ogóle, zachowaliśmy je, nie?
Na strychu.
I słuchaj, jest narysowana mapka. Dokładnie tam jest us, us, takie wyschnięte drzewo, charakterystyczny punkt na bagnach. I on mówił, że to w ogóle pochodzi z żydowskiej rodziny. Należała ta moneta do żydowskiej rodziny, która ucie- uciekała przed nazistami i zakopała te monety złote w charakterystycznym miejscu na bagnach. Ale że te monety na tych bagnach już spoczywały tak długo, to po prostu tam się torfowisko zrobiło i o wydobycie tych monet jest po prostu nieopłacalne i wartość nie pokryłaby kosztów wydobycia. Tak więc nie warto w ogóle tego wydobywać. Jest tych monet tam kilka rozrzuconych na, na większym terenie, bo one są ukryte. I po prostu rodzina żydowska, uciekając przed nazistami, zakopała w tamtym miejscu monety.
A to nie były jakieś kradzione y, monety? Może oni nie, nie uciekali przed nazistami, tylko przed Polakami, którym zajebali te monety.
Nie, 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 nie. On po prostu ukrył tam parę monet, ale, ale, ale mówię, one są tak małej wartości, że nie opłaca się tego wydobywać. Ale on narysował mapkę dosłownie, gdzie to kurwa jest, on to wi- on wizji, to jest niesamowity człowiek. To, to, i, I faktycznie to miejsce się pokrywało, że to miejsce, on, on nie był tam, nie wiedział, gdzie to jest, a narysował tak, jak to wygląda z wizji. To jest niemożliwe. Słuchaj, byku, to jest, to jest, to jest, nie, nie, to, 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 nie, można, można kłamać, można, ale nie można podać ulicy, miejscowości, gdzie jest dany człowiek i co robi w danym momencie. To jest niemożliwe.
Niesamowite, no.
To nie jest kurwa
I to za, za, za kwotę dwieście złotych, nie?
Tak.
Tanio. Opłaca się.
I jeżeli pytasz mnie o nasze
Tylko on musi jakiś przedmiot dostać w, w ręce, nie?
tak, jasne, ale jeżeli pytasz mnie o doświadczenia z Krzysiem Jackowskim, to jest człowiek, który ma, że tak powiem, niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o, o, o poszczególne osoby, ale robi największy błąd w swoim życiu, wiesz jaki?
No.
Miesza się w politykę, miesza się w sprawy świata,
Ale dlatego on jest taki rozpoznawalny, nie? Wiesz, o co chodzi. To trochę musi.
miesza się w sprawy światowe, miesza się w politykę i uważam, że traci w ten sposób swój niesamowity autorytet, na który pracował latami i ma niesamowity, niesamowitą moc w sobie, chociaż on mówił, Że on widzi potem te osoby w nocy.
A, śnią mu się.
I on mówił, że widzi te osoby, które robi wizję. I ja mu, Krzysiowi, po prostu, jeżeli tak mogę powiedzieć, to współczuję. Bo ja nie chciałbym widzieć tego, co on.
Tak.
Tego daru mieć i widzieć tych ludzi po nocach, których robi wizję. Tego trupa, tego... No nie chciałbym, stary, tego widzieć. Nie chciałbym tych ludzi widzieć w, w, potem w snach swoich.
Powiem ci, że ja też jestem, y, tylko ja tarota robię, nie? Też jestem y, szanowanym, y, znaczy może jeszcze nie szanowanym, nie? Ale takim właśnie tarocistą znanym dość. Y, I też mi się pewne rzeczy śnią w, no, w nocy, nie? Niestety. Te wizje to jest taki moje, mój dar i moje przekleństwo.
Mhm. A ktoś, ktoś się pyta...
Słuchaj, śnio, śni mi się Watykan, śnią mi się Wadowice, różne takie przykre historie, rzeczy.
Rozumiem. O kurwa, to grubo.
Nie chciałbym, no.
Słuchajcie, tam ktoś napisał, że gdyby tak wszystko dobrze wiedział, to by w Totka wygrał. Słuchaj, ale on, inaczej jeszcze ci tłumaczę, on ma dar co do osób, a nie co do wydarzeń w przyszłości i co do totolotków i takich innych.
On ma przeszłość, tak? On pa, widzi.
Nie, on się co do osób, on ma dar co do osób, konkretnie co do osoby.
A, osób.
Jest w stanie, on, on jest w stanie powiedzieć z zdjęcia, z, z przedmiotu o tej osobie tak dużo. Generalnie jak ja, jak ja o sobie czytałem, co on napisał o mnie, ze zdjęcia, z mojego dowodu, to ja, ja wziąłem to sobie do serca. To znaczy inaczej, inaczej, ja pamiętam tą wizję, jaką o mnie napisał z dowodu i to było, że mam, jestem naprawdę bardzo dobrym człowiekiem, mam bardzo dobre serce dla ludzi, tak napisał. On mnie nie znał, on kompletnie mnie nie znał, on, on napisał to, co czuje z mojego zdjęcia z dowodu osobistego, mój dowód osobisty trzymał. Powiedział, że mam bardzo dobre serce, że jestem żywiołowy, że sobie w życiu poradzę, że swoje problemy rozwiążę, że będę miał szczęśliwą rodzinę, że będę miał jedną córkę. Z tą kobietą, którą jestem, mimo że na rozdrożu to i tak dalej.
No właśnie, czekaj, zaraz do tego wrócimy jeszcze.
Nie, nie jestem, no niby jestem, jestem, no nie wiadomo. I, i gdzieś tam powiedzmy jestem i gdzieś to na rozdrożu i, i po prostu Krzysiek, Krzysiek, że tak powiem, powiedział, więc ja biorę sobie do serca, że Krzysiu jest dobrym, dobrym człowiekiem.
No, powiem ci, że z Krzychem ja bym osobiście takiego dużego bociana bym z chęcią, bo tak po fachu bym się z nim po prostu napił, nie?
Mm, mm, tak, tak, tak.
Takiego bociana.
Ma niesamowity dar, nie? A nie chciałbym tego daru.
Ciekawe, czy ma dar do, dar do picia.
Pytasz mnie, czy bym chciał? Nie chciałbym.
Ale co, nie, nie, nie chciałbyś czego? Wypić z nim?
Nie chciałbym tego daru, co on. Za każdym...
Aha, no ja też, nie, nie, no, bo to jest przekleństwo trochę, nie?
Nie, nie, nie chciałbym, nie chciałbym widzieć tych ludzi. Nie chciałbym umieć robić tych wizji, tych wizji, widzieć tych ludzi zmarłych, tych ludzi, którzy tam gdzieś to ciało gnije w tym bagnie tam.
Jasne.
Nie chciałbym tego widzieć, bo po prostu, stary, uwierz mi, że psychicznie bym się załamał. Nie mam psychiki do tego. Ja go, ja go podziwiam, tego człowieka, że on to widzi.
No, no. Spoko. To słuchaj, to może teraz wróżba dla ciebie. Yy, co z tą twoją partnerką, tak?
Wróżba dla mnie. Czy muszę datę urodzenia podać, czy nie?
Nie, nie, wystarczy, że widzę ciebie, czuję twoją energię, twoją czakrę.
Serio?
Tak, czuję, czuję, że coś tam pulsuje w tobie. Że na, na mój widok tym bardziej, że coś tam...
Mhm. Czuję, że pulsuje. Mhm. Ale, ale pulsuje tu poniżej kamery, czy, czy, czy wyżej?
O, tego nie będę zdradzał, bo to twoi widzowie z pewnością jakby, jak się dowiedzą, jak, jakby o co chodzi z tym wszystkim, to...
Tam czuję, że
I tu właśnie o to chodzi, chodzi o to rozdroże właśnie. O tą pulsację właśnie, że do kobiet zgasło, a do mężczyzn właśnie się rozpala to coraz bardziej. I to właśnie tobie jest...
No.
Się właśnie tak na, na tym rozdrożu jest. Ale sprawdźmy, sprawdźmy faktycznie, no to jakby komisyjne jeszcze raz kartę dla ciebie przytasuję.
No, no, będzie, słuchajcie, moi drodzy, będzie wizja, nie wizja, to nie wizja, to jest,
Tarot układany. Będzie tarot dla ciebie. No, układany, dobra.
mhm. Będzie dla mnie tarot, tak? I pokażesz, tak?
Tak. I trzy karty pokazuję i pokażę ci najpierw trzy karty, a potem objaśnię, o co chodzi.
Mhm.
Stojący taki miecz, taki chłop ze stojącym mieczem.
Stojący miecz będzie, no.
Tak. Pies z takim mężczyzną. To jest karta chłop na drzewie. I to jest, powiem ci faktycznie, faktyczną rzeczą jest, że to jesteś ty, a to jest twoja, yy, no, no ta karta tak przedstawia akurat, to jest twoja partnerka i ona jest wierna. Wierna jak, yy, no, no to no, najlepszy przyjaciel człowieka, nie? To jest akurat chyba suka, no pies, yy, przynajmniej wierny, wierny pies. To faktycznie była, była wierna, to żadnej wątpliwości nie ma. Yy, no i słuchaj, stojący miecz i taka głowa w chmurach. No i właśnie to, to ciebie właśnie tak teraz spotyka, bo to takie rozstaje jest trosze, no, z twojej, swojej winy w gruncie rzeczy. Po, tak, po kartach tak widzę, że to jest z twojej jakby może nie inicjatywa, ale twoja wina. Że tu miecz stoi, ale już nie wtedy, kiedy powinien i nie dla tej osoby, która powin, po, powinien, powinność.
Mhm.
Chodzi, ale problem był też natury takiej yy, miłosnej z tą partnerką. Coś tam już przestało iskrzyć. Bo ja tu widzę ten miecz stojący, ale zobacz, ja w tych kartach nie widzę kobiety.
Hmm.
Ja tu widzę jakiego, jakiegoś mężczyznę w krzakach, a tu żadnej kobiety nie ma. A powinna być.
Mhm. Mhm. No ciekawe, bo powiem ci, Kuba Łyczak zostawił subskrypcję, dziękuję. Powiem ci, że <clears throat> no, no coś tam faktycznie, no może, ale znaczy nie, no na pewno inaczej, inaczej. I, in, innego faceta nie było i, i u mnie też innej kobiety nie ma.
Ale o właśnie, nie, tu nie chodzi o kompletnie o kobietę.
Nie, nie było w ogóle kobiet, ani, ani innych, ani innych facetów.
Tak, tak, tak. Ale tu właśnie chodzi, że miecz stoi, ale już nie dla kobiet.
To nie było, nie było, po prostu
Że po prostu przemieniasz się, dojrzewasz i rozumiesz pewne rzeczy i zrozum- rozumiesz, że yy, szczęście i taki życiowy, życiową taką złoty środek można tylko z drugim mężczyzną yy, jakby osiągnąć. Nie z kobietą.
ja, tak? Do, tak, do tego. O.
Tak, tak, tak. Znaczy to nie tylko ciebie się dotyczy, tylko to jest taka prawda życiowa, że
Mhm, mhm, że prawdziwy przy, przyjaciół, że na, na przyjaciołach można polegać, na drugim facecie, który jest twoim przyjacielem na przykład, tak? Teraz w tym momencie, co o tym sądzisz?
tak, ale nawet i bliżej, że najlepszy kochanek mężczyzny to jest drugi mężczyzna. To właśnie o tym, o to chodzi w tych kartach właśnie, że chodzi o tą, tą erekcję stojącą. Co do drugiego mężczyzny.
Jezu, kurwa, mordo, no to jest gdzie do faceta drugiego?
No normalnie, czemu nie?
Gejem mam, kurwa, zostać?
Znaczy, słuchaj, jesteś na rozdrożu w dalszym ciągu, tak jak było mówione. Słuchaj, jak chcesz... Yy, no, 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 słuchaj, to jest najłatwiejsza droga do szczęścia, zostanie gejem. Serio.
To karty to pokazują?
Tak. Zdecydowanie. Te dwie karty to pokazały. Głowa w chmurach, no bo taki jesteś jeszcze niezdecydowany, taki rozdroże i jest taka erekcja męska, tak, ale taka niespełniona, taka nieokiełznana, niezaspokojona przez kobietę. I może właśnie chodzi o tych mężczyzn, żeby może spróbować czegoś innego, nowego. No tak karty ci pokazały.
O kurwa, Piro Mati do mnie wysyła, kurwa, kotki, czy które, kurwa, liżą lody, wysyła mi jakiegoś faceta, kurwa, który z gołą pałą. No mnie to obrzydza, a nie wiem, no nie wiem, stary, nie.
Obrzydza cię to, ale ja ci na początku powiedziałem, że ja wyczułem w tobie to poruszenie takie.
No.
I to właśnie chodziło o to poruszenie od pasa w dół, że tam dygn, dygnęło. Coś tam było.
Ale to może to... A, czyli że czujesz, że coś robię, tak? Że w tym kierunku, <clears throat> nie wiem, że to jakaś, nie wiem, trening jakiś, coś, że o co to chodzi? Nie wiem, bo to znaczy to nie jest...
Ty sam nie wiesz. O, to jest, to jest najlepsze, że, że ty sam nie wiesz. Masz właśnie ten problem, tak? Nie możesz odnaleźć siebie.
Ale jak to nie wiem, no, no wiem, no chciałem być tą kobietą raczej. <clears throat>
No z kobietą chciałbyś, ale No, tobie, ja tak po tych kartach czuję, znaczy czuję, no widzę, że tu jakiś najlepiej trójkąt by ci się plasował. Bo słuchaj, ty idziesz z, z tą twoją kobietą na spacerze i tu jest jakiś chłop, on się za drzewem chowa i on jest jakby z tobą. Jakby, no wiesz, o co chodzi, nie? On jest, on jest ukryty przed nią. No ten mężczyzna.
No ale, ale, mówi, ale nie ma, ale nie było nikogo faceta.
No, ja, to, słuchaj, to jest przyszłość, to jest przyszłość. Ja wiem, że to, wiesz, dla ciebie to jest nie do pomyślenia, no ale taka przyszłość mi się wydaje, że tutaj plasuje się dla ciebie, nie? Słuchaj, ja w twoich oczach widzę radość. Widzę, że jakby dostałeś ode mnie potwierdzenie takie, że miałeś wątpliwości, tylko się kryłeś sam z sobą, no bo jak facet z facetem, ciebie to brzydzi do dzisiaj, ale ja, ja widzę po tobie, że tego potrzebujesz właśnie. Ja, ja wiem, słuchaj, prześpisz się dzisiaj na spokojnie i no i, no i słuchaj, no będziesz jakby analizował to pewnie jutro. Coś poczułeś. Ja widzę u ciebie tą ulgę taką, że nie tylko, że nie tylko ty to jakby, że potrzebowałeś od drugiej osoby, żeby, żeby ci to powiedziała po prostu.
No i na, i na, na podstawie trzech takich losowych wyciągniętych kart życie miałbym ułożyć.
Zobacz, yy, pan Jackowski potrzebuje dotknąć, a ja wystarczy, że trzy karty ci wyciągam i wszystko wiem. Jestem, jestem lepszy od lekarza, bo lekarz czasem diagnozę może dać nie tą, a moje wróżby zawsze są yy, właściwe, prawdziwe.
Grubo, mordo, grubo. Ale no, sugerowanie związku z homoseks...
Ciężko, ciężko, ja wiem.
Mówisz, że z facetami, tak? Spróbować.
Tak.
Raczej mówisz, że tam facet jest raczej jakiś, tak?
Jasne, tak. Gdzieś tam w krzakach, znaczy nie to, że jest teraz, ale że będzie w przyszłości. I to bardzo bliskiej przyszłości.
Hmm? Że do faceta będę lgnął. Mhm. Mhm.
Zastanów się. No tak, na tak. Znaczy, no nie, musisz się przyspać. Słuchaj, musisz do tego dojrzeć. Może jest, jeszcze nie jesteś gotowy na to, na tą prawdę objawioną.
Mhm. I to mówisz, że trzy karty wystarczy wyciągnąć i już wszystko wiesz.
No mogę ci czwartą wyciągnąć, ale czy to coś pomoże? Słuchaj, to jeszcze gorzej, bo tu słuchaj, kartę wyciągnąłem i to jest yy, kobieta z takim małym dzieckiem i to, to jest taka karta od, odtrącenie. Ja tu jakiś taki widzę traumę dzieciństwa. No to już może nie, wnikaj, nie wnikajmy, bo to nie ma co brnąć. Ja tu widzę, że słuchaj, bo przeszłość ma bardzo duży wpływ na przyszłość i to, co się stało kiedyś, yy, no ma wpływ po prostu na, na to, co, co, co dzisiaj, nie?
Mhm.
Się jakby dzieje z nami.
Rozumiem.
Proszę bardzo.
Przyjmuję do wiadomości.
Słuchaj, ja żadnej, żadnej opłaty za to nie biorę, to jest jak najbardziej
Ocenię, ocenię to w skrytości.
tak.
I, i mówi, że to działa, że tak ludziom się sprawdza.
Wszystkim. Wszystkim, każda wróżba, jeżeli chodzi o na przykład o homoseksualizm, się sprawdziło. Bo ja, ja naprawdę, no, nie, nie kłamię. Każdy może potwierdzić. Słuchaj, homoseksualistów jest naprawdę dużo. Jest każdy, wśród nas jest to jest bardzo dużo. A wśród widzów naszych, twoich, moich i tam wiesz, tych wszystkich to jest, łach, Jezus, tak dużo, że aż głowa mała.
Mhm, mhm, mhm.
Dobrze. Jeszcze jakąś chciałbyś wróżbę, czy jakby to jest dla ciebie na dzisiaj starczy?
Nie, no myślę, że na dzisiejszy wieczór chyba tych emocji, że tak powiem.
To słuchaj, jak, jakbyś mnie szukał, to jestem wróżbita przez U otwarte R Z. Jakbyś jeszcze chciał, miał jakieś pytania, czy jakąś prywatną sesję może, to ewentualnie możemy gdzieś tam się zgadać, spotkać.
No pewnie. No mister Krycha, no to ja.
Pycha. Spoko.
mister Krycha, no. <clears throat> Muszę ci powiedzieć, że no jestem, jestem co najmniej, wiesz co, co najmniej zaszokowany.
Jasne. Ale sobą, sobą, czy, czy tą, tą diagnozą?
Nie no, tą wróżbą, nie, no to, to ja jeszcze nie wiem o, o tym, a ty już wiesz, no.
O, no to jest tak, taka jest przyszłość, nie? Że czasem dzieją się rzeczy, o których nawet byśmy nie pomyśleli, że się mogą zdarzyć, nie? Kto by, kto by pomyślał?
Ale to mówisz, że to, że to, że to poznam tego faceta, tak czujesz, że tam gdzieś go dopiero poznam, że
Tak, tak. Ja, ja tu widzę, że on chyba gdzieś już jest. On ciebie nawet wygląda. On gdzieś tam cię poszukuje.
no nie pierdol, że to kurwa ten Piromati, nie? Co ten mi wysyła.
Yy, Paramaxil? O kurczę, no to widzę, o kurde, no tego się nie spodziewałem. Te, wiesz co, tego w kartach nie widziałem. Paramaxil, ja jeszcze raz, tak? Dobrze?
Nie, Piromati.
Pyromati, no, param, no to podobnie chyba Paramaxil. Słuchaj, tego w kartach ci nie powiem, to bym musiał wizję zobaczyć, ale już mi się mana kończy na dziś. Niestety, no musielibyśmy się jeszcze spotkać kiedyś na, na łączu.
Aha, rozumiem. No pewnie, ale no słuchaj, no związek homoseksualny, no to jeszcze chyba nikt mi nie wywróżył.
Gruba sprawa.
Gruba sprawa z facetem. Facet się pojawia. Nie ma
Albo wiesz, taki związek dziwny, na przykład to ta osoba może wyglądać jak kobieta, ale być mężczyzną, nie tak zwany trap. No, no to wiesz, są różne kombinacje, nie?
Mhm.
To, to nie ograniczajmy się.
Mhm. Co, coś, ale coś z jakimś drugim facetem, tak? Ja bardziej.
Tak, tak, tak. Ja widzę.
Nie ma kobiety, tam raczej jest facet.
Powiem ci tak, że potrzebujesz czasem odskoczni i może być nawet z kobietą to swoją, nie? Tylko czasem potrzebujesz dać upust swoim żądzom, tym takim, nie wiem, seksualnym, czy wypłakać się drugiemu mężczyźnie w ramię, bo to, ja, słuchaj, ja, to nie jest do końca tak, że ja ci mówię, że będziesz się ruchał z drugim facetem. To czasem miłość, to nie jest miłość cielesna, ale ta, taka platoniczna.
Mhm.
Ale taka bardzo bliska, bardzo bliska, uuu, bardzo bliska.
Ale mówisz, że znam tą osobę, tak? Jest gdzieś blisko, czy nie?
Hmm.
Czy to, czy dopiero to będzie jakiś obcy? Jak, jak to tam, jak to, jak to tak?
Wiesz co, tego ci nie powiem, to bo musiałbym jeszcze raz tarota zrobić.
Aha. Mhm.
Ale jakby nie wyprzedzajmy faktów. Niech to się naturalnym tokiem toczy na spokojnie.
Mhm. Mhm. Rozumiem. No,
No, musisz to przetrawić. To nie jest, to nie są proste rzeczy.
o kurwa, byku. Ja sobie nie wyobrażam teraz z jakimś tam kolegą, czy którego znam. Nie wiem.
No, to powiem ci, ja to samo miałem, bo ja też kiedyś myślałem, że wiesz, cipki są fajne i w ogóle, ale jednak, jednak ja trafiłem jakby w porę we właściwe tory, jakby wjechałem, no.
Mhm, mhm. Czyli znalazłeś tę właściwą ścieżkę w swoim życiu.
Tak, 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 zdecydowanie, zdecydowanie.
Czyli, czyli jednak faceci, rozumiem. Okej, dobra, nic nie mówię. Byczku, ja biorę to na, na poważnie i no i na razie będę się to, nad tym myślał, na razie będę to przemyślał wszystko, nie?
Jasne, jasne. Dobra, to ja słuchaj, już nie przeszkadzam.
Tak, ja przemyślę.
Jasne.
Fajnie, fajnie, dziękuję Ci za tą, za tą wizję i, i fajnie, i, i dziękuję Ci, bo naprawdę, naprawdę tutaj dużo, dużo, tak powiem, mi powiedziałeś.
Dziękuję ślicznie.
No niesamowite.
Jasne. Dobra.
Będę miał nad czym myśleć, mordo.
Dobra. To trzymaj się. Jak jeszcze raz wróżbita przez U otwarte R Z, gdzieś tam je znajdziesz pewnie.
Dziękuję Ci. Przez U otwartej R Z, wróżbita, wiem.
Taki na przekrój.
Przez U otwartej R Z.
Dobra. To cześć. Miłego wieczoru. I pozdrawiam widzów.
Trzymaj się, mordeczko, dziękuję Ci.
Cześć, cześć.
Było bardzo fajnie. Piąteczka. Dzięki serdeczne.
Cześć. Eee... <laughs> Eee, znalazły właściwe tory i jedne łodzie Pendolino. <laughs> Co się stało z kamerą? Czekajcie. O, dobra, działa już. E, dobra, widzowie, tym jakże miłym akcentem kończę dzisiejszy live.